No, come on, pieski. Tutaj, tak, chodźcie do mnie. No. Huciu, Huciu. Tu Fryc, Huciu. Sit, sit everybody. Tak. No, tu, together. Tak, piesinki. Na co wy czekacie? Na prezento, tak? No. No. Zaraz tutaj coś będzie dla was, tak? To będzie niespodzianka. No. I teraz dzielimy. O. Huciu. Tak. No.
Instrument perkusyjny kartonic orkiestry gra nasz pan Paweł i to jest muzyk, którym się chciałem dla Państwa teraz na chwilę zająć, pokazać Państwu, bo to jest muzyk, którego nikt nie widzi.
Jump. Huciu, jump. Jump.
Nawet operatorzy kamer traktują go jak ścianę.
A tu Frycu.
A pan Paweł jest świetnym perkusistą i ma przy sobie mnóstwo instrumentów muzycznych, które mu kupiliśmy.
No.
Jest